Wchodzimy?
A, oddać lewałem.
Dobra, czekaj, ja idę.
Co? No czekaj. Jeszcze na Wojtka.
Out when I was...
Wow, otworzyłem drzwi.
Ja też, właśnie tego się wystraszyłem.
A, pojebie.
O co jest?
Ej, dobra, ja czekam na Wojtka.
Znaczy,
Ja tu nie wejdę, chłopie, za chama. A, ja. Ej, dobra, wchodzisz tam, siedziu?
Czekaj, ja muszę tam dojść. Bo od nowa mi się gra włączyła.
To czekaj, to nie wchodź tu, nie wchodź tu. Czekamy na Wojtka.
Czekaj. Ja stoję przed drzwiami. A znaczy Creeps.
No ja też... Co?
znika mi coś. Co za gówno.
Tak?
A co ja, na... Co na... Czekaj. Na tablicy koło tego domu jest Scout czternaście.
E, no. Sout.
No.
Ej, dobra, czekamy na Wojtka.
Czekaj.
Mogę coś tu zrobić?
Dobra, chodź koło łodzi, ała. Ty, a...
To jakieś butelki są?
Dobra, weź tam koło śmietnika, nie?
No.
Ja stoję koło łodzi.
Coś jest nie tak tutaj.
Oj, Wojtek, dalej.
Shiftem ma skradanie się. Jak będę iść dalej drogą?
A cir, cirtem, cirtem kucasz.
Siłę Company.
To jest OpenGL mam tutaj, że we are able to leave, driver detected, coś tam gówno, może być też coś OpenGL.
Że co?
Nie wiem.
Dobra, siedziu, to wchodzimy?
Dobra, ale tak popatrzyłem i w ogóle nie możesz wyjść, możesz tylko wejść do domu.
Już nie można wyjść?
Nie.
Znaczy nie można wychodzić poza ten, obszar jest ograniczony, masz niewidzialną ścianę.
Znaczy, ja jeszcze sprawdzę ustawienia dźwięku.
Wchodzisz? Ja wszystko sprawdziłem, ja nagrywam już.
Dobra, wchodzimy. Wchodzimy?
Tak, dawaj.
Dobra. Udajmy, że nic nie słyszałem.
Światło mryga.
Tutaj nie ma tej. Tutaj jest ten, kanalizacja, znaczy wiesz, wentylacja.
Jakieś kraty są tu.
Weź, jest to po drugiej stronie, weź.
A wszedłeś potem do środka tam dalej?
No jest już w takim pokoju. O! Boże, się przestraszyłem, że się na zielono zaświeciło, chłopie. Dobra.
Czekaj, ja to coś...
Czy, tam jest taka konsola, trzeba wyjść i otworzą się drzwi.
Które?
Patrz, wchodzisz tu wentylacją do środka.
No ja to wcisnąłem już.
No i zielone się powinno pojawić i wychodzi z tej. Tutaj wentylacją, tak samo.
O, widzę.
Dobra, jest już tutaj w tym pomieszczeniu. Masz dyga?
No.
Ja też. To jest horror w końcu, nie?
O, ja wczytywanie, wyszedłem tam.
Ja mam podejrzenie, że to jest Duke Nukem.
No to jest przeróbka Duke Nukem na trzy D.
Wow! Loading, chłopie.
Ty. Dalej są schody! S C P! Nie!
Jak to schody?
No, po loadingu masz dalej schody.
What the fuck?
Piętro pierwsze. To jest przeróbka S C P.
Szedłeś już tam?
No, schodzę, chłopie.
Nie. Level pierwszy to jest S C P, człowieku.
Ale można wchodzić do góry.
O, t- no to, to tego w S C P nie było.
Dobra, uwaga. Jest to drugie piętro. God damn it. Wchodzisz tu?
No, ja jestem, jestem stoję koło znaku drugie piętro.
O kurde, ty, włączyła mi się to gówno, no.
Dobra, ja...
Ale...
Ej, to idziemy, idziemy doradzić y, Wojtkowi, czy nic?
Się boję. Dawaj.
E, gdzie wy, gdzie wyście poszli? Bo jestem na moście jakimś.
Słuchaj, słuchaj, idź cały czas prosto. Dlaczego?
Słuchaj, jak, jak zrobiłeś to, że ten, żeby wyciszyć?
No to klikasz escape.
Options, czekaj. Sans, bo jakaś gówniana grafika jest.
Ty! Ale jak już...
Jestem na levelu trzecim.
Ej, ja się cofłem.
Czemu?
Słuchaj, dajesz options i tam dajesz sound i wyłączasz ten sound, nie?
No wyłączyłem sonda i dać escape'a, tak? Teraz. Dobra. Dobra, idę. Gdzieś.
Dobra, i teraz słuchaj, musisz dojść do tego domu, otworzyć drzwi.
No. I remember living in this house, coś tam.
No, oni tam będą takie te. Ej, jest to czwarte piętro.
Pierdziele, nie chcę tam wejść.
Człowieku, to jest S C P.
Spokojnie, to jest S C P. Tutaj nic się nie stanie, musisz po prostu dojść do schodów.
Coś tam jest. Nie, to tylko światło się odbija od monitora.
Dobra, ej.
Która się klęka? Bo do wentylacji chyba muszę wejść.
Ej, czwarty level, jeszcze nic się nie stało.
Ja jestem, który jest? Ja jestem piąty.
Ale jest jakiś ślad krwi chyba.
Na podłodze.
Ej. Czym tu się coś robi?
To jest krew?
Bo tutaj trzeba wejść gdzieś, chyba wyjść.
No to idziesz tam prosto, klikasz E, żeby się te drzwi otworzyły.
Matko.
A, czekaj. Bo jestem już w tym domu, tylko że...
Dobra, ja... No wchodzisz tam do tego domu, wchodzisz do wentylacji.
Nawet do wentylacji przyszedłem.
Cir, cirt, ku, y, cirt kucasz, nie?
No.
Zszedłem na sam dół chyba. Nie, jeszcze są schody.
Tak.
Level piąty.
Czekaj.
Ja jestem level piąty.
A, bo tutaj mi się...
Stój, stójmy na razie na levelu piątym.
Dobra.
Dobra, to czekajcie na mnie, ja tam dojdę teraz.
A ja, a ja se strzelam w ścianę.
Jezu, ale mam dyga.
Dobra, spokojnie, to jest S C P.
Ale to taka gówniana grafika dosyć, nie?
No. Aj, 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 aj.
Kicha trochę... Coś takiego jak Doom, nie?
Dobra, ale...
Olo Aging. Co to jest? Wytyfy. Stairway?
Szybko, Wojtek, idź.
To jest S C P?
No, to jest S C P.
LOL.
Słuchaj, do piątego levela nic się nie stanie.
No, na razie jesteśmy na piątce, także.
A, po piątym. Dobra.
A jesteś już na schodach?
No ja już jestem na drugim lewcu.
No dobra.
Problem z frapsem. Idę.
Jedenasta.
Który jesteś?
Czekaj. Dziewiąte.
Ja jestem już jedenasty.
A już dwunaste.
Fuck, Wojtek, czekaj.
Dziesiąte. Na dziesiątym jest jakaś skrzynka.
Dobra, ja czekam na dwunaste.
O, wiemy, wiemy. Czekaj, czekaj.
Czekam, czekam na
Jestem na dwunastym.
Ja też.
Ja idę na chama.
Dobra.
Ja schodzę. Ja schodzę.
Dobra, schodzimy, chłopie, na hama.
Dobra, nagama, kurde. Ale się odczułem.
Dwunasty jeszcze nic nie, się nie stało.
Trzynaste.
Jestem trzynaste.
Ja też.
Boję się.
Czternaste. Ale głupi śmiech.
Ło! Patrycja!
<laughs>
Ja, ja pierdzielę, żeby ja jeszcze, ja zacząłem cofać.
Ja też się wystraszyłem!
Patrycja mnie wzięła od tyłu.
<laughs>
Dobra, piętnaste.
Piętnaste. Schodzę na...
Oh my god, co za szmenda.
A już, już, już mówił szmenda. Szesnaste.
Dobra.
Który jesteś?
Szesnastym jestem.
Szesnaste i pół. Siedemnaste.
A ja, ja, ja jestem szesnasty.
O kurde, coś mnie uderzyło.
Ja już też. No mnie też coś uderzyło. Na, na siedemnastym. I muzyczka straszna jest.
Nie, nieprawda.
E, a mnie nic nie uderzyło.
Osiemnaste.
Też.
Wiecie?
Wow! Chłopie, nagle mi się obraz zamazał jakby. Tak, znaczy takie, wiesz, taki... Jakby, jakbyś to kamerą, chłopie, ten.
Na którym jesteś?
Mi też, coś mnie uderzyło.
Dobra, idę, jest osiemnaste i pół.
O kurde, ja też jestem osiemnaste i pół.
Dziewiętnaste, dziewiętnaste i na razie nic.
Ja też.
Dziewiętnaste i nic, spoko.
To schodzimy dalej. Chłopie, dwudzieste i stram po gaciach.
Jestem dwudzieste.
Dwudzieste.
Ja jestem dwudzieste i stram po gaciach.
Nie, ja, pier- ja idę za wami, nie?
Dwudzieste, dwudzieste i pół.
Dobra, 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 kto i... Dobra, ja idę na hama, skaczę, kur... Ała!
Ja właśnie raz
<laughs>